Cześć, Alusie, z tej strony Elis, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak jak zazwyczaj mam filmiki z kamerą, tak tym razem jest bez, dlatego można potraktować ten pojedynczy odcinek jako taki trochę swego rodzaju podcast. A dzisiaj rozmawiamy o nowym dodatku, który pojawił się już jakiś czas temu, dlatego myślę, że wielu z nas miało już szansę się z nim zapoznać, a dzisiaj przyszedł czas na moją opinię. Z postaci nadnaturalnych, które już mieliśmy w poprzednich częściach, wróżki były ostatnim elementem układanki, którego brakowało w czwórce i dlatego dziękuję E A za kod, dzięki któremu mogłam poznać dodatek Czar Natury. Więc tradycyjnie szybki przegląd, moja ocena, dziesięć fajnych, dziesięć niefajnych rzeczy, które wyłapałam w tym dodatku przez czas, który grałam. Zaczynamy jak zwykle od kas i on mnie nie zachwycił. Ubrania wróżkowe są jeszcze ok, ale reszta no niestety jest taka sobie. Są ciekawe rzeczy, które są raczej w mniejszości i być może są to moje wysokie wymagania, ale no raczej nie są to rzeczy dla mnie. Już nie wspominam o młodszych simach, które praktycznie zostały pominięte, a to, co dostały, to marne ochłapy na odczepnego. Cechy i aspiracje są za to bardzo interesujące i przyjemnie mi się z nimi grało. Do tego typu elementów w grze nie mam zastrzeżeń, bo po prostu jest ich na tyle mało, że wszystko, co urozmaici nam wybór, to ma moją aprobatę. I w C A S jest natomiast jeszcze inna rzecz, która mnie totalnie zachwyciła, a mianowicie są to skrzydła, możliwość kustomizacji i coś, co możemy nieśmiało nazwać kołem kolorów, a przynajmniej takim jego zalążkiem, czyli da się jednak coś takiego zamieścić. Chociaż po jedenastu latach od wydania gry to już raczej po ptokach i nie mamy co liczyć na giga aktualkę z takim rozwiązaniem do ubrań czy mebli, ale samo rozwiązanie jako samo w sobie jest bardzo fajne. Moja ocena C A S to sześć na dziesięć. Przechodzimy do miasta. I pierwszy rzut na mapę i mi się podoba ten widok, podgląd mapy mnie kupuje. Okolica wróżkowa jest piękna, magiczna, ale też nie jest przesadzona, a działka na drzewie to jest top topów i podoba mi się bardzo. W tej dzielnicy znajdziemy też kamień teleportacji, magiczne jezioro i coś, co nazywam ratuszem wróżkowym. Czuć powiew magii? Tak, ten bar, excuse me, on jest przepiękny, dlatego ta dzielnica jest cudowna. Druga dzielnica to coś dla fanów wiejskiej sielanki. Jeśli ktoś uwielbia wiejskie klimaty, ale ma już trochę dość ciągłej rozgrywki w Henford, to ta dzielnica może być naprawdę miłą odskocznią. Są w niej oczywiście królicze nory typu sklep ogrodniczy i antykwariat, w którym możemy kupić książki w bardziej przystępnych cenach. Ładnie, wiejsko, chociaż znów bez większych szaleństw.
Natomiast trzecia dzielnica, gnomowa, to obszar, w którym moim zdaniem autentycznie wieje nudą. Jest niby przystań, w której można kupić ryby, jest wrak, ale oprócz przeczytania historii nie dzieje się tam nic szczególnego. Jest posąg gnoma i właściwie to finito. I nie podoba mi się ta dzielnica, jest znów naładowana makietami i chociaż jest kolorowa, tak, to co z tego, skoro ona zbyt wiele do gry nie wnosi. Dlatego moja ocena to siedem na dziesięć. Po trzy i troszeczkę punktu za każdą dzielnicę. Tryb budowania. Zdecydowanie w klimacie wróżkowym. Może nie w moim guście i stylu, ale bardzo doceniam zanurzenie się w tej tematyce. Są elementy przepiękne, ale też zupełnie nie zapadające w pamięć. Nie mam w sumie za wiele do powiedzenia na ten temat, tak szczerze mówiąc. Set meblowy, który jest w tym dodatku, na pewno sprawdzi się w takim wróżkowo-elfickim domu. Jak mówiłam, nie mój klimat, ale nie jest to brzydkie, jest po prostu no nie dla mnie. Brakuje mi trochę jednak więcej opcji podłóg i ścian, bo te, które są, to są bardzo określone. I tryb budowania oceniam na siedem na dziesięć. Przechodzimy do najdłuższej części tego filmu, czyli do opisu rozgrywki, do mojej oceny rozgrywki. I tak jak wiecie, ja nie jestem fanką postaci nadnaturalnych, ale wróżkami gra mi się wyjątkowo przyjemnie. W łatwy sposób możemy rozwijać nasze wróżki i wróże w drzewku, które przynoszą nam przeróżne bonusy przydatne na przykład do pracy w ogrodzie, wykrywanie emocji czy do manifestacji, tak, manifestacji nasion. I dodatek opiera się w pewnej mierze na historii wróżek i gnomów, którą możemy poznawać w trakcie gry. Dochodzą nowe postacie, od, które opowiadają nam ciekawostki o tym miejscu, jego przeszłości i tak dalej. I ta historia nie zainteresowała mnie jednak na tyle, aby jakoś chcieć ją śledzić. Tak samo bajki, które możemy poznawać poprzez kontakt z niektórymi simami i wykonywaniu małych poleceń, aby poznać ich zakończenie. Można mieć też romans z kolesiem z drzewa lub matką naturą, ale niestety dziecko z zielonym typem nie daje żadnego bonusu, jak na przykład z dziadkiem Mrozem. I koniec końców to po prostu zwykłe simy, ale zielone i nie tego oczekiwałam. Myślałam, że to będzie coś głębiej i coś więcej. Ciekawostką jest to, że wróżki właściwie nie potrzebują domu jako takiego. Wystarczy im mały wróżkowy domek, którym ogarną swoje potrzeby snu i energii. I wróżki nie muszą jeść normalnego jedzenia, ale mogą. Nie przynosi im to jednak niczego oprócz standardowych nastrójników i nie muszą też korzystać z toalety, a zaspokajać towarzystwo i higienę, zabawę mogą na przykład poprzez odpowiednie interakcje z, roś- z roślinami czy innymi przedmiotami. I super jest to, że przy tym robią się miniaturowe, malutkie takie, A nie na przykład znikają i pojawiają się z powrotem i to mnie zauroczyło. Miniaturowa wersja Sima to jest coś, co mi się bardzo podoba. Co dalej? Możliwość błyskawicznej teleportacji jest genialna i w końcu nie potrzeba do tego kodów. Chociaż wiadomo, że to dotyczy tylko wróżkowych simów. Magiczny pyłek, który można zbierać, może posłużyć do teleportacji do ukrytych miejscówek w simowym świecie, jak również ożywieniu gnomów, które mogą wykonywać za nas pracę w ogrodzie i dosłownie wyrzucić tony paczek nasion i jest to interes wspaniały. Zwykłe niemagiczne simy również mogą zbierać pyłek i wykorzystywać je w tych samych celach. Oprócz tego gnomy mogą wyczyścić nam dom czy uchronić od śmierci i uwaga, działa. Ale z zastrzeżeniem, że dobrze wyliczymy moment śmierci sima, bo efekt ochrony trwa jakieś może niecałe dwie simowe godziny i po tym czasie gnom stwierdza fajrant, a nasz sim odchodzi z tego świata i bajo jajo, tyle było z ożywienia gnoma.
Czy ten gnom... Czy on właśnie przestał działać? On przestał działać! Oh no! Musimy jeszcze raz.
Bezużyteczny gnom.
Nie, on sobie posiedział dwie godziny, jego robota jest zrobiona, a ty sobie umieraj.
To już zrobił wszystko, co miał.
Jestem. Halo? Nie zabijaj. Tak mówi przykazanie. Ej, przywrócił ją do życia. Ej, rzeczywiście zadziałał.
Sama śmierć natomiast jest bardzo mało spektakularna i nudna, ale za to nagrobek i urna są naprawdę piękne. Mój drogi kolega Majki zauważył jedną ciekawą rzecz, a mianowicie duplikacja roślin, która działa bardzo osobliwie i dzięki temu możemy w sekundy na legalu dorobić się fortuny. I tak, mając odpowiedni rozwój wróżki, możemy zduplikować rośliny w naszym wyposażeniu, przerzucić do wyposażenia innej wróżki i znów zduplikować i powtórzyć i błyskawicznie mamy pierdyliard roślin do sprzedaży i są to drogie rośliny, więc jeśli ktoś chce się bardzo szybko dorobić, nie na kodach, ale sposobem, to jest to metoda właśnie dla niego. Oprócz wróżkowych mocy mamy też supermoce dla zwykłych simów, a mianowicie aptekarstwo i umiejętność, której nazwy zapomniałam, ale w każdym razie y, Rags to Riches będzie teraz bardzo proste. <laughs> Z aptekarstwem mam ten problem, że nie jest to medycyna konwencjonalna, a raczej ziołolecznictwo, homeopatia, szeptuchy, medycyna alternatywna, ludowa, a nie jest to apteka jako taka, dlatego tłumaczenie średnio mi tutaj pasuje. Kariera jest ok, możemy przyjmować klientów w domu, ale leczenie trwa bardzo długo i jest nie jest szczególnie Opłacalne i co innego, kiedy sami możemy skorzystać z usługi takiego, można powiedzieć, Jerzego Zięby i jego totalnej biologii. Wtedy nasz budżet jest szczuplejszy o tysiąc pięćset simoleonów, a same choroby w sumie niewiele wnoszą, ale wróżki również mogą chorować. Będąc w temacie roślin, dostajemy też możliwość wspaniałej właściwie, jak to mówiłam wcześniej, rozgrywki typu Rags to Riches, czyli jesteś biedny lub nie zwracasz uwagi na dobra doczesne, a przyroda dostarcza Ci wszystko, co potrzebne do przeżycia. Możemy spać na ziemi, jeść żaby, jakieś tam mamy inne survivalowe skille i śmieszne jest to, że może się to przydać w podbramkowej sytuacji w każdym miejscu w simowym świecie. Są też dwie nowe opcje, które wprowadzają codzienne szczęście sima pod względem, nazwijmy to, farta i równowagi. I możemy to wyłączyć, jeśli nie masz ochoty na kolejne wskaźniki, na które trzeba zwrócić uwagę. Ja szczerze mówiąc jakoś tak za bardzo na nie uwagi nie zwracałam. Fart jak to fart, przy lepszym szczęściu coś udało się bardziej znaleźć, przy mniejszym szczęściu coś tam udało się zepsuć i to właściwie wszystko, na co to wpływa. No i cóż, sam dodatek odczuwam nieco jako coś takiego osobnego. Nie czuję takiej integracji świata wróżek ze światem zwykłych simów. Jakoś tak mi się to słabo zgrywa, że albo wróżki, albo zwykły sim i nic pomiędzy. Ale podoba mi się to jako taki osobny koncept. Ale gdybym miała grać wróżką w zwykłym świecie, to już to mi się jakoś gryzie i mi się to średnio już podoba. Ale ocena rozgrywki to jest osiem na dziesięć. Myślę, że to dość wysoka ocena. Teraz moje top dziesięć fajnych, top dziesięć niefajnych rzeczy, chociaż muszę przyznać, że y, trudno było mi znaleźć tyle minusów. Ale sprawdźmy, czy pokryją się one z waszymi. Zaczynamy od top dziesięć niefajnych rzeczy. Numer dziesięć. Brak fajnych butów. Ostatnio jest z tym naprawdę bieda. Numer dziewięć. Nie ma praktycznie rzeczy dla dzieci. Numer osiem. Szkoda, że nie ma takiego drugiego, w cudzysłowie, poziomu świata wyłącznie dla wróżek, jak na przykład dla świata czarodziejów. Numer siedem. Naturopata za tysiąc pięćset, a tego nie widzimy i to jest bez sensu. Numer sześć. Dzielnica gnomów jest tak nudna, że aż to boli. Numer pięć. Bardzo słaba, mało widowiskowa śmierć wróżki. Numer cztery. Fajnie, że są księgarnie czy sklepy, ale to tylko królicze nory. Numer trzy. Bajki są nudne i jakoś mnie nie wciągnęły. Numer dwa. Zwykłe simy mają dostęp do magii wróżek, na przykład w jeziorze czy do magicznego pyłku. Numer jeden. Matka natura to jest taki suchar, który właściwie nic nie wnosi i po co on jest. No i top dziesięć fajnych rzeczy. Numer dziesięć. Całkiem ładny podgląd mapy. Numer dziewięć. Imprezy w tych małych wróżkowych domkach. Numer osiem. Piękna urna i nagrobek. Naprawdę mi się podobają. Numer siedem. Teleportacja.
Numer sześć. Kamień teleportacji do ukrytych miejsc. To jest serio super. Numer pięć. Działka na drzewie. Top topów, cudowna. Numer cztery. Możemy stworzyć Jerzego Ziębę i być szurem. Numer trzy. Ogólnie dodatek jako spójny klimat, wróżka, natura, bajkowość. Numer dwa. Przepiękne skrzydełka. Numer jeden. Nazwijmy to randomizer kolorów, który rozpalił wszelkie moje nadzieje. I to tyle w tym filmie. Jestem ciekawa, czy zgadzacie się z moją opinią. Co sądzicie o tym filmie, jako że już trochę minęło od wydania dodatku, więc myślę, że wielu z Was już, tak jak wspomniałam na początku, miało okazję zagrać, miało okazję się z nim zapoznać, czy widzieć u kogoś. Jestem ciekawa, co Wy sądzicie o tym dodatku, czy Wam się podoba, czy zgadzacie się z moją opinią, czy się z nią nie zgadzacie, dajcie znać. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i ej, jeszcze raz dziękuję za kod dla mnie i dla społeczności, bo konkurs już był um, no jakiś czas temu. Dziękuję, do zobaczenia. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!